Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym unboxingu z serii openingów Pixel Box. Tak więc przed nami najnowszy boksik, który wpadł w moje ręce. Zobaczmy, cóż ma do zaoferowania w swojej zawartości. O ile uda mi się do niego dostać. Uhuhu. Już widzę, że gadżety to się tutaj ledwo mieszczą. Okej, dobra. To, co mnie interesowało, to karteczka, która jest małą zgapką i informacją dla mnie. Tak więc zobaczmy, cóż tutaj się kryje. Sierpniowy temat Monster. Nie będę ukrywać, że dosyć mocno wyczekiwany przeze mnie, szczególnie, że zawierał takie tematyki, które nie będę ukrywać, ale lubię i mi się podobają. Więc tym bardziej się cieszę. No dobrze. Sierpniowy Pixel Box numer 1. Niezbędnik ucznia w Hawkins, czyli licencjonowany planer na biurko z motywem ze Stranger Things. No dobrze, zatem obstawiam, że to jest ten największy gadżet. Stranger Things, no ojejku, no lubię, wiadomo, tak. Co prawda, no jest dla mnie takim, jakby to nazwać, tak? No Stranger Things jest serialem dobrym. Jeśli chodzi o muzykę, jest genialny, jeśli chodzi o zdjęcia, jest genialny. Ale dla mnie, jako takiego dosyć troszeczkę bardziej doświadczonego widza, widzę tam mnóstwo takich połączeń, gdzie tu mamy trochę obcego, tu trochę tego, tamtego. No jest to taki mały zlepek różnych takich wątków, które gdzieś już tam mam w pamięci. Ale mimo wszystko jestem fanką, bardzo lubię i zdecydowanie bardzo cieszę się z tych gadżetów. Czyli tak, mamy planer, to raz, i mamy naklejki. Tak, uwielbiam naklejki. Jejku. Ogólnie świetna sprawa, tu jest bardzo dużo tych karteczek. Ale czy to można jakoś tak sobie postawić, żeby to stało jak kalendarz? Wiecie, że tutaj tak jak ramka, nie? Że ma taki wspornik z tyłu i można to oprzeć? Nie. To może leżeć, możemy sobie wpisywać różne fajne rzeczy i nie wiem, naklejać naklejki. No ale ja tak tych naklejek naklejać nie będę, odłożę sobie je do kolekcji. Tak więc numer 2. Sławny rzeźnik, czyli licencjonowana figurka akcji Geralt z gry The Witcher.
Okej, czyli mamy kolejną figurkę z Wiedźmina i tym razem jest to Wiedźmin. W poprzednich seriach był miesiąc, bo tak patrzę po ścianie, gdzie mieliśmy tą taką laleczkę, kurczę, ona jest Ciri, Ciri, jakoś tak ona się nazywa. Ja tego serialu nie oglądałam, więc musicie mi wybaczyć. Ale czy cieszę się z tej figurki? Tak, cieszę się, chociażby dlatego, że no jak już mam jedną, no to fajnie jest mieć dwie do kolekcji. Jeszcze ubolewam nad tym, że z Cyberpunka nie mam Silverhanda. A z tego co kojarzę, on też już był we wcześniejszych boksach, więc no niestety już go nie trafię. No ale jak widzicie jest Geralt, więc to jest fajna informacja. Jeśli chodzi o te figurki, czy ja je otwieram z tych pudełeczek? Jedną wyjęłam, ale jest mała to raz. W ogóle ja Wam tutaj pokażę, jak to wygląda, żeby się też światło nie odbijało. Mamy naszego Geralda, mamy podstawkę i są dwa miecze. Te figurki charakteryzują się tym, że one są takie, wiecie, wyginane w nadgarstkach, w każdym stawie praktycznie, nie? W łokciu, w ramionku, w kolanach. No i one nie są jakoś szczególnie duże, nie? No mogłabym je gdzieś tutaj poupychać, ale tak średnio mi się komponują z czymkolwiek. Dlatego chciałam je trochę wyżej tam sobie wrzucić na ścianę, ale z kolei są za małe, więc lepiej wyglądają w pudełku i tylko i wyłącznie dlatego ich nie wyciągam, no bo też one są na takiej podstawce i tak, no jakoś tak, no nie wiem. No nie jest to ulubiona tak jakby seria z, no seria tych figurek, jakie jakoś szczególnie mi przypadają do gustu, jak mam być szczera, więc no zdecydowanie wolę popy albo jakieś edycje kolekcjonerskie, którymi się też ostatnio zajawiłam. Numer 3. Legitymacja członkowska, czyli dostępna tylko w tym Pixel Boxie. Pixel Boxie Mini, limitowana naklejka i przypinka. Okej, w takim razie tak, dobra. Mamy Hellfire Club, czyli zobaczcie sobie, to się prezentuje w ten oto sposób, czyli klasycznie, tak jak w każdym boksiku z Pixelka, mamy przypinkę, naklejkę, one już u mnie mają swoje miejsce w szufladzie, mam specjalną taką szkatułkę, gdzie sobie je zbieram i sobie leżą. Numer 4. Pamiątka ze zjazdu mleczarzy, czyli dostępna tylko w tym Pixel Boxie i Pixel Mini, a czy to się już w ogóle nazywa, to jest Pixel Box, a ten mały to jest Pixel Mini, czy nie Pixel Box Mini, nie wiem, jakoś tak trochę mi się... Bardziej by mi pasował Pixel Box Mini, no ale okej. Limitowana koszulka. Dobra, w takim razie zjazd mleczarzy. Kurde, czyli co, że to będzie jakaś wiedźmińska? O mój Boże. O Jezu.
Pij mleko. <laughs> No taka śmieszna, nie w moim stylu trochę, więc czy będę ją nosić? No raczej nie wiem, może po domu jakoś ewentualnie. No jest taka śmieszna, że tak powiem. No nic nadzwyczajnego, tak? Wolałabym, nie wiem, jakąś super ekstra koszulkę ze Stranger Things z tym takim stworem, albo nie wiem, z nastką, albo na przykład z tym plakatem, jaki był na samym początku, wiecie, że tam jest nastka na dole, tam są te takie czerwone, niebieskie kolory. No coś takiego by mnie zajarało konkretnie, ale ta koszulka mi się tak średnio podoba. Tylko w Pixel Box. Ulubiony zegar Vecny, czyli licencjonowany zegar ścienny z motywem Stranger Things. Jeden z trzech wzorów. Nie, Boże, mam nadzieję, że mam najlepszy. Dobrze, okej, czyli tak. Jest zegar, faktycznie, ale jest naprawdę ładny. Ej, ale... A, bo on jest taki do góry nogami. On tak ma być? Czy on się obrócił? No bo patrzcie, nie? Tutaj w sumie mam napisy dobrze, ale jest... Aha! <laughs> Okej, one są po prostu do góry nogami, ale nie, że tak, tylko że po prostu są, wiecie, no czajcie, patrzcie, takie są odwrócone. Więc no trochę mnie tutaj to zmyliło, ale okej, dostańmy się. Ocie, kurde, patrzcie, jakie pancerne zapakowanie, jakieś śrubki, nie śrubki. Poważnie? Czyli to jest... No muszę to rozerwać. Ale co tam? Nas będzie problem z ogrzewaniem w zimę, to wiecie. Kuźwa, to jest naprawdę... Aha, dobra, bo to się odkręca. Dobra. To autentycznie jakieś śruby, Bożu. No ale dobra, przynajmniej się spoko wyjęło. Jestem ciekawa, jak zwykle, jakie są dwa pozostałe wzory. Mam nadzieję, że mam najładniejszy, przynajmniej taki, wiecie, dla mnie. O Jezu, tu jest jeszcze wersja, patrzcie, mamy budzik. No na bateryjki, bateryjek nie ma, jakaś jedna mała bateryjka, ale to się gdzieś tam znajdzie, bo raczej powinna mieć jakąś małą bateryjkę. Zegar bardzo mi się podoba, naprawdę jest śliczny i muszę przyznać, że no ja ogólnie bardzo lubię, wiecie, takie czerwone, takie pastelowe kolory, więc no to jest moja bajka zdecydowanie. Ja sobie te śrubki, to ja mam to sobie zatrzymać? Aha, bo może jak ja sobie je tu wkręcę i tak trochę zostawię miejsca, to będę mogła sobie go gdzieś zaczepić. Nie wiem, muszę to poczytać. Jestem też mega ciekawa, jakie są dwa pozostałe wzory, no bo tak jak wiecie, tak jak wcześniej na przykład były te pluszowe maskotki z God of War, no to ja mam Kratosa, a jakbym miała, Boże, Kratosa, mam Atreusa, jakbym, no bo wiadomo, no myślenie życzeniowe, wiadomo, że chciałabym mieć Kratosa, no ale tak, mam Atreusa, wiadomo, chciałabym mieć Kratosa, no to no zawsze jak się już człowiek dowie, co tam było innego, no to się okazuje, że mogło być lepiej.
Ale osobiście muszę przyznać, że ten zegar to jest chyba najfajniejsza rzecz, jaka mi się teraz trafiła w tym boksie. Jestem zadowolona z tego. Koszulka mi się średnio podoba, no figurka spoko, że jest, bo będzie do kolekcji, mam już dwie. No i ten planer. No są naklejki, no... Ja ogólnie jestem takim typem człowieka, że ja lubię zapisywać, praktycznie wszystko zapisuję, więc myślę, że mi się to na pewno przyda i to może być naprawdę taka fajna, praktyczna rzecz. No ja z kalendarza takiego, wiecie, zeszytowego i tak korzystam w pracy, bo ja to muszę mieć wzrokowo, ruchowo wszystko ogarnięte, więc tak to wygląda z mojej strony. Jeśli miałabym być szczera, czy ten boks mi się podoba, no troszkę liczyłam na coś więcej. No jakby była koszulka ze Stranger Things, to bym po prostu, no, płakała i skakała z radości, no bo mogłabym ją sobie nosić na co dzień. Pamiętam, że jak jeszcze w jednej z sieciówek był właśnie motyw ze Stranger Things, to sobie też kupiłam bluzę, nie? No to też na przykład lubię ją sobie nosić, jak są takie chłodniejsze dni. Teraz wiecie, no przychodzi zaraz jesień, więc akurat byłoby fajnie. No koszulka mi się tak średnio, nie? No ale dobrze, no czekamy i nie jest, w sensie nie mogę się już doczekać kolejnego boksa, szczególnie, że zawsze, no praktycznie zawsze mi się coś fajnego tutaj podoba. No to cóż, moi kochani, no tak jestem trochę zadowolona, trochę tak troszkę zasmucona, ale ten zegar trochę mi tak bardzo rekompensuje wszystko. Na 100% go sobie gdzieś w ładnym miejscu położę, ale czy będę z niego korzystać, to się muszę zastanowić. A dlaczego? Nienawidzę, jak coś tyka. Tak, to jest taka rzecz, że na przykład jak ja sobie siedzę w pokoju albo idę spać, to ja muszę mieć całkowitą ciszę i żaden tykający przedmiot po prostu nie ma prawa bytu w moim otoczeniu. Więc no... Zobaczymy, jak będzie głośno tykał, tak od tego będzie zależał jego żywot, czy będzie po prostu leżał, czy będzie żył. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego unboxingu. Dajcie znać, jakie są pozostałe dwa modele zegara, bo jestem mega ciekawa, jakie są te pozostałe tła i jakie wy macie, albo jakie chcielibyście mieć. Dajcie znać, czy ta koszulka wam się podoba, bo może po prostu mi się tak średnio nie podoba. Albo średnio podoba, żeby nie było. <laughs> No ale no nic, no nie zawsze można mieć wszystko, czego się chce. No dobrze, moi kochani, życzę wam też dzisiaj miłego dnia, udanego weekendu. Ja jestem przed urlopem, więc tym bardziej jestem zadowolona, że w końcu człowiek trochę więcej ponagrywa, że tak powiem. Już nie będę mówiła, że odpocznie. Nie zapomnijcie o komentarzu pod filmem, o łapeczce w górę i do zobaczenia już niedługo. Cześć!